W ciągu ostatnich dwóch miesięcy zrecenzowałem wszystkie dwadzieścia dziewięć albumów serii komiksowej Thorgal autorstwa Jeana van Hamma i Grzegorza Rosińskiego. Poniżej znajdziecie link do strony internetowej z wszystkimi recenzjami. Oczywiście seria była kontynuowana po odejściu Van Hamma, a ostatnio nawet po rezygnacji z pracy Rosińskiego. Tych późniejszych tomów, prawdę mówiąc, nie znam, ale powszechnie uważa się, że są one słabsze, zwłaszcza pod względem fabularnym. Nie wykluczam, że z ciekawości dotrę do nich kiedyś i przedstawię wam moją na ich temat opinię. Na dzień dzisiejszy pora jednak podsumować to, co stworzył tutaj oryginalny duet. Wydaje mi się, że byłoby nawet nie fair porównywać to, co powstaje teraz, do oryginalnej serii. Myślę, że nowe albumy stałyby tu na z góry straconej pozycji. Na przestrzeni tych dwudziestu dziewięciu tomów serii wyróżnić można kilka wyraźnych etapów. Pierwszy etap to pierwsze osiem albumów, czyli lata siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt dziewięć. Można ten etap nazwać klasycznym. W etapie tym akcja rozgrywa się w świecie wikingów i skupia się na trójce głównych postaci: Thorgalu, Aricji i z czasem też na ich synu Jolanie. Thorgal jest szlachetnym wojownikiem, który broni swojej rodziny, a komiks pozbawiony jest przesadnej brutalności. Drugi etap to album od dziewiątego do trzynastego, czyli bardzo płodne lata osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Obejmuje on mini-cykl o podróży do krainy Kua. Thorgal po raz pierwszy trafia w nim poza świat ludzi północy, a główną ob-, obok niego postacią staje się Chris de Valnor, która jest wiodącym czarnym charakterem serii. Trzeci etap to album od czternastego do siedemnastego, czyli lata dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden. W albumach tych pod nieobecność Chris akcja skupia się bardziej na Aricji. Wizja świata staje się tu wyraźnie mroczniejsza, a komiks częściej skupia uwagę na walce o przetrwanie słabszych członków rodziny Thorgala. Czwarty etap to albumy od osiemnastego do dwudziestego trzeciego, czyli lata dziewięćdziesiąt cztery dwa tysiące. Obejmują one cykl nazywany W szponach Chris. W tomach tych Thorgal traci pamięć i staje się szajganem bezlitosnym, zajmując miejsce u boku Chris, podczas gdy jego rodzina cierpi rozmaite spowodowane przez to nieszczęścia. Ostatni, piąty etap to album od dwudziestego czwartego do dwudziestego dziewiątego, czyli lata dwa tysiące do dwa tysiące sześć. Obejmują one podróże rodziny Thorgala po różnych egzotycznych krainach, przy czym czas historyczny ulega tu wyraźnemu zaburzeniu i przenosimy się do czasów starożytnych. Jeśli chodzi o poziom artystyczny poszczególnych etapów, to z najlepszymi rysunkami mamy do czynienia w etapie drugim. Pod względem fabularnym natomiast najwyżej oceniałbym etap trzeci. W etapie czwartym i piątym obserwujemy stopniowe pogarszanie się i jednego, i drugiego.
W dwa tysiące szesnastym roku strona internetowa Esencja opublikowała listę najlepszych albumów Thorgala, kwalifikując do niego aż pięćdziesiąt tomów, do których zaliczały się też poboczne serie Thorgal Kriss de Valnor, Thorgal Luf i Thorgal Młodzieńcze Lata. W plebiscycie zwyciężyli Łucznicy, a za najgorszy uznano Królestwo pod Piaskiem. Oceniając pierwsze dwadzieścia dziewięć albumów serii, zgadzam się z tym, że Królestwo pod Piaskiem jest najsłabsze. Jest to rzecz chwilami fatalnie narysowana i z wszystkich nie najlepszych albumów będących rodzajem wycieczki w stronę science fiction, ten posiada najbardziej niemądrą fabułę. Miejsce dwudzieste ósme to moim zdaniem Ofiara, ostatni album z omawianej serii. Jest to nieudany eksperyment wizualny związany z przejściem Rosińskiego od rysunku do obrazów. Niech za moją ocenę wystarczy fakt, że po tym albumie przestałem czytać Thorgala. Miejsce dwudzieste siódme to Błękitna Zaraza, album, w którym oglądamy załamanie się poziomu rysunków Rosińskiego. Szczyt osiąga wymieszanie czasów historycznych, a sama historia jest napisana na kolanie. Miejsce dwudzieste szóste to Gwiezdne Dziecko, album pełniący rolę dość mało istotnego wypełniacza dotyczącego przeszłości Thorgala, z chwilami bardzo słabymi rysunkami. Miejsce dwudzieste piąte to Ponad Krainą Cieni. Jest to środkowa, czyli w znacznym stopniu zbędna dramaturgicznie część opowiadania o Brexarit, do tego z Thorgalem przeżywającym załamanie nerwowe. Miejsce dwudzieste czwarte to Arachnea, jeden z albumów z ostatniego okresu, kiedy epoki historyczne nie zgadzają się, a logika opisywanych wydarzeń jest nader wątpliwa. Miejsce dwudzieste trzecie to Kriss de Valnor, album niepozbawiony dobrych momentów, w którym jednak jest też kilka bardzo złych rysunków i parę logicznych nonsensów typowych dla schyłkowego okresu serii. Miejsce dwudzieste drugie to Giganci, album fabularnie chybiony, w którym Thorgal niepotrzebnie został przeniesiony do zupełnie innej konwencji literackiej, chociaż okraszony dobrymi rysunkami. Miejsce dwudzieste pierwsze to Korona Ogotaja, jeden z albumów, w których Van Hamme eksploatuje motyw pętli czasu i robi to skutecznie. Można lubić ten odcinek, mimo że bardzo mało tu Thorgala. Miejsce dwudzieste to Piętno Wygnańców, kolejny album bez Thorgala. Dużo w nim realizmu, ale wizualnie jeden ze słabszych w serii. Miejsce dziewiętnaste to Aricja, album wzruszający, skupiający się na przeszłości żony Thorgala. Mimo że nie pojawia się tu główny bohater, zawarte tu opowieści są emocjonalnie angażujące. Miejsce osiemnaste to Między Ziemią a Światłem, który jest czwartą i ostatnią częścią o wyprawie do krainy Kuła. Nieco niepotrzebną, chociaż album ma dobre momenty. Miejsce siedemnaste to Klatka, najbardziej udany z albumów opowiadających o Szajganie, być może dlatego, że kończy tę opowieść. Wzruszający i realistyczny w przedstawieniu relacji Thorgala i Aricji. Miejsce szesnaste to Oczy Tanatloka, druga część monumentalnego cyklu o wyprawie do krainy Kuła. Prezentuje wysoki poziom, ale dramaturgicznie nie jest to część konieczna.
Miejsce piętnaste to Niewidzialna Forteca. Jest to album efektownie narysowany, ale jednocześnie to część, która rozpoczyna całą historię związaną z Shaiganem Bezlitosnym, która moim zdaniem była największą fabularnie pomyłką cyklu. Miejsce czternaste to Wyspa Lodowych Mórz. Drugi album w serii. Artystycznie nierówny, może się podobać początek, ale w drugiej połowie pojawia się niezbyt interesujący wątek science fiction. Miejsce trzynaste to Strażniczka Kluczy. Album, w którym wiele się dzieje, fabuła jest dramatyczna i emocjonalnie angażująca, a rysunki prezentują się solidnie. Miejsce dwunaste to Słoneczny Miecz. Dobry album z ciekawą, trzymającą w napięciu intrygą, a także bardzo dobrymi rysunkami. Miejsce jedenaste to Barbarzyńca, najwyżej oceniany przeze mnie z późnych albumów, ze względu na jedne z najlepszych w serii rysunków, niestety fabularnie dużo słabszy. Miejsce dziesiąte to Czarna Galera. Album zawierający wiele porywających rysunków, chociaż także kilka wyraźnie gorszych. Dramatyczna fabuła zapadająca w pamięć, nawet jeżeli nieco za bardzo epatująca sadyzmem. Miejsce dziewiąte to Władca Gór, album zawierający najbardziej efektowną historię wykorzystującą motyw pętli czasu z solidnymi rysunkami i ciekawymi postaciami. Miejsce ósme to Alinoe, wyjątkowy album skutecznie posługujący się konwencją horroru z elementami paranormalnymi. Świetnie skonstruowany dramaturgicznie i pięknie narysowany. Miejsce siódme to Miasto Zaginionego Boga, będące kulminacyjną częścią minicyklu o wyprawie do krainy Kuła, pełen monumentalnych rysunków, ale fabuła ma moim zdaniem pewne logiczne luki. Miejsce szóste to Trzej Starcy z kraju Aran. Album ze świetną, inspirującą historią, z wieloma dużymi, doskonale narysowanymi kadrami. Pierwsza efektowna, zamknięta opowieść w serii. Miejsce piąte to Upadek Brekzarit, album imponujący wizualnie, ze znakomicie nakreśloną postacią czarnego charakteru i wieloma ciekawymi nawiązaniami do wielkiej literatury i wydarzeń historycznych. Miejsce czwarte to Zdradzona Czarodziejka, pierwszy album w serii. Można mu zarzucić, że mało rozbudowany, ale należy docenić, jakim był przełomem, kiedy się pojawił. Fantastyczne, dopracowane rysunki i fascynująca, nawet jeżeli skrótowa historia. Miejsce trzecie to Wilczyca. Jest to chyba najbardziej szokujący realizmem album w serii. Do tego świetnie skonstruowany z elementami horroru i mistycyzmu. Doskonałe sceny nocne i sceny walk. Miejsce drugie to Kraina Kuła. Album, który był pierwszą częścią wyprawy do dżungli amazońskiej, wprowadzający po raz pierwszy epickie rysunki. To chyba najlepiej narysowana część w serii, choć fabularnie to zaledwie wprowadzenie do historii.
Pierwsze miejsce przyznaję jednak Łucznikom i w tym wypadku zgadzam się chyba z powszechną opinią na ten temat. Jest to jeden z najlepiej narysowanych albumów, choć można się spierać, że nieco lepiej prezentuje się kilka późniejszych. Ale to w Łucznikach Rosiński stworzył styl, którym potem posługiwał się w najlepszych albumach. Fabuła oparta na turnieju łuczniczym jest klasyczna i bliska doskonałości. A do tego w albumie tym po raz pierwszy pojawiła się świetna postać Kriss de Valnor. Dlatego przyznaję temu albumowi pierwsze miejsce, nie tylko za jego jakość, ale też wartość, jaką ma dla rozwoju całej serii.